Nie, to już po sztuce.
Już koniec. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku To Nie Tak. Dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu, ponieważ jesteśmy w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej, gdzie
Gdzie jesteśmy na spotkaniu prasowym i została nam przedstawiona nowa sztuka, która nazywa się Cyrano de Bergerac.
już 7 marca odbędzie się premiera najnowszej sztuki Pawła Aignera. No i dzisiaj właśnie będziemy sprawdzać, o czym jest ta sztuka. Zapowiada się ciekawie z tego, co już zdążyliśmy przeczytać. Zapraszamy.
Nie każdego obdarzył los takim organem! Wywęszył pan to dzisiaj dane na... A, pół misku! Co to za danie pan? Danie po pysku!
No a my jesteśmy już z reżyserem spektaklu, z panem Pawłem Aignerem. Dzień dobry, panie Pawle.
Dobry.
Jest Wika. No.
Także prosilibyśmy na początku, żeby nam Pan opowiedział w kilku słowach właśnie o czym jest spektakl.
O czym to jest, tak?
Tak.
No to jest taka historia o takim człowieku, który miał za długi nos. On uważał, że jest niekochany, że miał mnóstwo kompleksów, poznał taką Roxanę, która mu się bardzo spodobała, ale on myślał, że nie zasługuje na nią i w końcu wymyślił taki, miał chytry plan, żeby z takiego kadeta, który przyszedł właśnie do niego, do oddziału, żeby się z nim stworzyć taki rodzaj takiego układu, że jeden będzie duszą, a drugi będzie ciałem, czyli że on się zamieni z tym, stworzą jakby jedną taką postać i ten Krystian będzie jakby no, tym ciałem, a on będzie jego duszą, czyli będzie z tą Roxaną rozmawiał, będzie go uczył jakby jak rozmawiać z kobietą, bo ten Krystian był kompletnie nieporadny, jeżeli chodzi o mówienie wierszem, czy o takie wyznania miłości. No taki powiedzmy trochę głupek był. No i to się tak dzieje, to jest taka trochę historia w tym sensie komiczna, że oni tam ze sobą się tam zawiązują taką tą akcję, pod balkonem się spotykają, ten mu podpowiada jakieś takie historie, no ale potem w to wszystko jeszcze się miesza jeden taki człowiek, który jest hrabią de Guiche'em, który zakochuje się też w Roxanie, ale jest bardzo wpływową osobą, bogatą, no i on proponuje tam Cyrano, żeby on No, dla niego pracował i no, tam składał taką korupcyjną propozycję. I to są, no i też kocha tą Roxanę. No więc tu okazuje się, że on też jest zazdrosny o Roxanę i ich wszystkich wyrzuca i wyjeżdżają wszyscy na wojnę. I na tej wojnie w ogóle Christian ginie. De Guiche się okazuje to trochę bohaterem jednak, no i potem ich widzimy pod koniec życia, już kiedy Roxana jest w klasztorze, no i mówi, co oni rozmawiają, to już takie są krótkie te sytuacje, ale one są bardzo ładne. No oni rozmawiają o tym, co było, co się wydarzyło wcześniej, no i Cyrano dowiaduje się, że właściwie to ona kochała nie to ciało tego Christiana, tylko właściwie kochała tą duszę, te listy, które tamten pisał do niej i tak dalej. A przecież te wszystkie listy pisał Cyrano. No więc Cyrano jest pełen nieszczęścia, no i jest jednocześnie na łożu śmierci, no bo właśnie dostał wielką belką w głowę i raniony dowiaduje się, no i za chwilę tam umiera. Taka historia.
Gram rolę Christiana de Neuvillette. Jest to jedna z głównych postaci w spektaklu Cyrano de Bergerac. I jestem bardzo zadowolony z tego, że dostałem takie zadanie, bo nie jest to jakby moje klasyczne amplua. Zazwyczaj gram gwałcicieli, morderców, Rosjan, Greków, Holendrów i innych Hiszpanów. Akurat tutaj gramy Francuzów. A jest to postać ładnego chłopca filigranowego, który jest wymuskany i taki jest pewną ikoną jakiegoś takiego, jakiejś urody, może po prostu cukiereczka, o, tak kolokwialnie mówiąc. I próbuję się w tym odnaleźć. Jak mi to wychodzi, no to zapraszam do teatru.
Księżyca spadłem.
Idź pan swoją drogą.
Ziemskie powitanie.
Żegnam.
Jaka noc pogodna, która godzina, pora roku, dzień tygodnia.
To jest przede wszystkim coś innego. A tak jak ja się w tym czuję, tak subiektywnie jest mi bardzo dobrze w tej skórze, nawet ze względu chociażby na to, że kostiumy są jakąś taką formą obrazowania tych postaci charakterologicznie. Ja jestem absolutnie, jak na tamte czasy, ubrany mega jolo bolo.
Mhm. Mhm.
<laughs> Jestem takim właśnie przyjemniaczkiem, przystojniaczkiem, który jakby wtedy były samochody, to siedziałbym w Cadillacu.
Mhm. A uważasz, że właśnie te kostiumy pomagają ci...
Czyli masz najlepszego konia, tak?
To jest mniej więcej tak, to jest tak.
<laughs>
<laughs> Norweski fiord.
A czy uważasz, że ten kostium pomaga ci się właśnie odnaleźć w tej roli? Czy tak charakter postaci oddać?
Jak najbardziej. Tak. Myślę, że w ogóle jakby cała praca tutaj wszystkich twórców, nie tylko kostiumo, pań, które robią kostiumy, ale też cała scenografia, cała muzyka, wszystko jest tak ze sobą kompatybilne.
Mhm. Mhm.
Paweł zebrał tak dobry zespół, że po prostu to jest czysta przyjemność, bo W takim środowisku rola rozwija się bardzo szybko i bardzo przyjemnie i konkretnie. No i oczywiście z reżyserią samego Pawła, który też jest takim gościem, którego polecam każdemu pracę z takim człowiekiem.
Kocham.
To jest temat. Mów dalej.
Kocham ciebie.
Jeszcze?
Kocham ciebie ogromnie.
Mów.
Byłbym szczęśliwy, gdybyś i ty do mnie poczuła miłość. Kochasz mnie, Roxano? Powiedz.
Poza tym już się więcej niczego nie dowiem.
Ja ciebie kocham bardzo.
Już to gdzieś słyszałam.
Chcę pocałować cię w szyję. Taka biała.
Krystianie!
Kocham!
Znowu to kocham!
Nie kocham cię wcale.
Na szczęście!
Ja głupieję.
Spostrzegam to z żalem, równie wielkim, jak gdybyś stał się nagle brzydki.
Ja...
Idź i elokwencję pozbieraj z rozsypki.
Ja?
Kochasz mnie, słyszałam. Odejdź, żegnam pana.
O, nie odchodź tak zaraz! Najdroższa, kochana, powiem ci...
Że mnie kochasz, wiem, ale mnie nużysz. Odejdź, żegnam.
Błagam cię! To sukces duży.
Opowieść cała, którą tutaj Paweł próbuje z nami opowiedzieć, albo my z Pawłem, po prostu my razem, powoduje to, że ten Cyrano jakby w moim przynajmniej takim poczuciu nie jest pojedynczą jednostką, tylko jest właśnie takim światem. Opowiadamy pewien świat, przez pewien świat historię ogólnie walki z kompleksem, postrzegania kompleksu, ale nie nosa, który jest tutaj gdzieś tylko jakimś symbolem, ale tego, jak świat postrzega nasze kompleksy, jak my postrzegamy świat przez nasze kompleksy. To wszystko się tak jakoś cudownie miesza, że powoduje, że tak, że bywają dni, kiedy wstaję wypoczęty i uśmiechnięty, a bywają takie, kiedy krzyczę w nocy Paweł! Nie, żartuję, wcale nie Paweł. Ale nie, jest to tak. Jest to rola, która wywołuje i koszmary ze względu na też jakby ogrom pięknego, cudownego wiersza, który, tak jak tutaj już Paweł wspomniał, że po prostu bez niego mam wrażenie, że ten świat jest trochę kulawy. Do tego przeprowadzenie całej pięknej historii miłosnej i nie tylko, wszystkich wątków, które się pojawiają, pięknych postaci zespołowych, tak jak muszę tutaj wspomnieć o kolegach kadetach, którzy uważam, że są wspaniałą postacią grupową, zespołową. I to wszystko przeprowadzenie tego powoduje, że tak, że mózg, głowa, serce, wszystko pęka z radości, ale i z takich obaw, z chęci pracy, z tego, że doba jest za krótka, tydzień za krótki.
No zaraz mnie pogryzie!
Już mi zęby wrastają.
Milcz, idioto, mam... Za chwilę zginiesz, to mam dosyć mówienia z tobą wierszem, ta maska uwiera, właśnie.
Idę na schadzkę z damą. Rozumiesz?
Mocną zaletą tego zespołu w ogóle jest zespół.
No właśnie.
<laughs> Jest zespołowość, jest to, że pracujemy tutaj wszyscy, staramy się grać do jednej bramki.
No.
Nie mówię, że wychodzi to w 100% zawsze, bo różne są sytuacje, to jest jednak praca, która w ogóle wiąże się z jakimś ryzykiem emocjonalnym, ale no, akurat ta praca tutaj jest, mimo tego, że jest szybka, jest robiona w nerwach, z ograniczoną ilością prób, to jest w jakiś sposób naprawdę potwierdzająca naszą zespołowość.
Mhm.
No.
Mhm. Jakieś nowe słowa, których się nauczyłeś podczas tego spektaklu?
Super ciekawe.
Których nie miałeś wcześniej, po prostu wiesz.
Zazwyczaj ogranicza się to do jakichś konkretnych myśli, nie do słów, bo rzeczywiście nie jestem jakimś człowiekiem, który ma jakiś bardzo potężny zasób słów, ale też nie brakuje mi ich na co dzień, więc wydaje mi się, że nie wiem, jakbym się tak zastanowił, musiałbym przejrzeć egzemplarz.
Aha. Mhm.
Czy nauczyłem się nowego słowa? Na pewno mam w głowie taką kwestię, która bardzo głęboko mi siedzi. Ona kocha poezję, ja mówić nie umiem.
<laughs> Groteskowe bardzo.
I to jest coś, co już nawet... Tak, groteskowe, ale gdybym siedział tam w gronie twórców i próbował się wypowiadać, to na pewno zacząłbym od tego zdania. Wy chcecie ode mnie poezji, ja mówić nie umiem. <laughs> Bo to jest często na miejscu.
Czy wobec tego, że ta postać, mówisz, była bardzo taka stonowana, tak? W którą się wcieliłeś teraz?
Znaczy stonowana, tego bym nie powiedział.
Aha, nie była stonowana, tak rzeczywiście.
<laughs> Tego bym nie powiedział, że stonowana. Jest na pewno charakterystyczna. Każdy z nas stara się zawsze w jakiś sposób pokolorować tę postać inaczej niż innych, a już na pewno inaczej niż drugo, trzecio, czwartoplanowe role tła.
Mhm. Mhm.
<clears throat> To poza tym zupełnie wydaje mi się, że ten człowiek jako postać jest absolutnie wyjątkowym gościem.
Czerwone wdzianko, eleganckie, <laughs> tak, Cadillac, wszystko jest.
Czerwone wdzianko, Cadillac, koń fiordzki, ładnie ubrany, niezbyt lotny. Oczywiście no, jakby w dzisiejszych czasach można przyrównać go do klasycznego Seby,
Aha. A to w ten sposób idzie, w tym kierunku idziemy, tak?
<laughs> ale niekoniecznie.
No.
W sensie na pierwszy rzut oka, w pierwszych scenach rzeczywiście takiego go widzimy, a potem objawia nam się w zupełnie innych kolorach, w zupełnie innej charakterologii.
Mhm.
Okazuje się być tak naprawdę myślącym człowiekiem, kochającym człowiekiem, wrażliwym, potrzebującym miłości prawdziwej, nieoszukanej, taką, jaką oferuje mu, przepraszam, relacja z Cyrano i z Roxaną.
Mhm. Aha.
Zaczęliśmy próby, no, tak? 7 stycznia, czyli prawie 2 miesiące. Dwa? Dwa. Tak.
Czas prób jest ograniczony i zawsze za krótki. Jak Państwo wiecie, nie, tu chylę głowę przed realizatorami, dlatego że u nas w teatrze, jak wiecie doskonale, bardzo dużo się gra.
Zawsze.
W związku z tym te 2 miesiące, które ma zwykle reżyser, czy 2,5, to zupełnie nie jest to. To jest ograniczone zwykle do... Kiedyś pracowało się w systemie 60-70 prób. Dzisiaj uzyskanie takiej ilości prób jest dość trudne. Myślę, że tutaj Paweł zamyka to w 40, tak mi się wydaje, 40 kilku. I to jest naprawdę przy tego typu materiale chapeau bas.
To takie może jeszcze banalne pytanie do Michała. W skali trudności te trzy tytułowe role, gdybyś miał powiedzieć, która z nich najwięcej cię kosztowała?
Nie masz wyjścia.
Nie mogę, muszę powiedzieć.
No.
Nie, no przyznaję się, absolutnie, że ta, to jest...
Tak.
Kogo bardziej kochasz, mamusię czy tatusia?
No, <laughs> właśnie.
Dobrze powiedział, ale...
Nie, to jest absolutnie ta, bo mam wrażenie, że tu jest tyle jakby możliwości i to jeden z kolegów powiedział, że gdyby premiera była tydzień później, moglibyśmy nie udźwignąć tego sukcesu. I muszę przyznać się, że to jest tak dowcipnie powiedziane, ale jest coś w tym, że tu jest tyle miejsca, tyle przestrzeni, że gdyby próby trwały i pół roku, i rok, to śmiem twierdzić, że jeszcze z Pawłem, jakby i z zespołem twórców, i z nami, mam wrażenie, że tu można by było tylko i wyłącznie dokładać, że jest aż po prostu rozsadza ta nie tylko rola, ale spektakl, więc mam wrażenie, że to jest po prostu niekończący się potencjał.
Taka jest, mogę wejść, jest w ogóle ja się nie dziwię, że on tak powiedział, to sobie zażartowałem z tą tatusią i z mamusią, ale chodzi o to, że <clears throat> sztuka pięcioaktowa, ona zawsze aktor traci na wadze przy sztukach pięcioaktowych, bo to jest tak chytrze skonstruowane, myśmy robili niedawno, no to aktorzy przy takich sztukach naprawdę się chudnie, bo dwa akty inaczej się buduje postać, trzy jeszcze inaczej, a pięć to już jest po prostu taki uprawianie zawodu <laughs> naprawdę i takie kopanie w sobie, bo to jest inaczej się buduje taką postać, bo inaczej się przeprowadza, te procesy trwają dłużej, więcej się biega, bo ten aktor najczęściej w związku z tym zmienia przestrzenie, to się wszystko rozszerza, to się robi takie długie, epickie.
Oczywiście.
Jest to po prostu taka, no zawsze to kosztuje, to jest taki fizyczny wysiłek, bo to Ja zawsze się śmieszę z tych konstrukcji, ale one takie są, to są naprawdę zabawne historie. Jak 5 aktów, to tak, a to jeden akt, a to drugi akt, trzeci akt, w czwartym następnym, w dwóch aktach się nic nie dzieje w ogóle najczęściej. Przeakcentowania są, że tu już by chciał zagrać, ale nie może tego zagrać, bo jak to zagra, to przez dwa kolejne akty już nie będzie miał co grać, bo już to zagrał. Czyli to trzeba się powściągać, to jest bardzo inteligentnie, trzeba się po prostu uprawiać zawód. Jest to naprawdę fajne. Wiesz, to także super, on jest bardzo, bardzo świetnym aktorem i on sobie z tym poradzi.
A ja jeszcze chciałbym... Nie nagrywajcie.
Nie tylko on, wy też.
No właśnie chciałem powiedzieć, że
Gdyby nie koledzy, to wiadomo.
absolutnie ja bym chciał powiedzieć, że powtórzyć to, że Cyrano, nasz spektakl, mam wrażenie, że jest spektaklem 160% zespołowym i bez Oriany, bez Mateusza, bez Piotrka, którzy tu są, by nic nie powstało.
Tak, tak, to nie ma... No.
W ogóle to jest piękna, piękna magia teatru, nie? Że możemy...
No, pewnie. Tak, że słowa, że poza samymi słowami jest jeszcze jakaś treść, której my nie przewidzieliśmy. Znaczy autor przedłuża, że w tym sensie, że ten bohater w tym sensie ma mięśnie i ciała, że kiedyś żyli prawdziwi też ci, gdyby ich wszystkich tak spotkać razem, nie?
Mhm.
Czy tych, co grali takiego fajnego bohatera z tym nochalem, no to śmieszne to by było, znaczy, że oni się wszyscy, Depardieu i tak dalej, no przecież to ma kilkuset na pewno aktorów na całym świecie grało to kiedyś, to jest i zresztą w Bielsku Michał Czaderna, to mam nadzieję, że powalczy z tym bohaterem, no.
Tak.
To jest cała taka magia teatru tutaj.
Ciekawe, czy jakby się spotkali wszyscy razem, pewnie każdy miałby inną wizję, nie? Na stworzenie tej postaci i na ten charakter.
No tak, oczywiście. Poza tym ten tekst jest bardzo stary, w związku z tym też ma znaczenie, kto tłumaczył ten tekst i to jest bardzo duży wpływ właśnie tłumaczy jest na tego typu teksty. Znaczy po prostu oni są też, no, czy na przykład reżyserów, którzy wcześniej robili, bo czasami oryginał już nie przetrwał, tylko przetrwały stare kopie, więc często ten oryginał na przykład można przeczytać jakąś sztukę z paroma sztukami starymi, już tak miałem, że jednak teatry, czy nawet te takie agencje autorskie, one nie mają już oryginału, tylko mają jakąś kopię, która jest zrobiona z kopii, albo czasami z pamięci ktoś, stary aktor przepisał i ona, no takie były historie.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ciekawe.
No stąd potem mogą różnice wynikać, tak? W tekście.
Tak, tak, że mamy jakby jednego bohatera, jedną historię.
Mhm.
Tutaj takiej historii nie było, ale myśmy dokonali pewnych skrótów, żeby to było bardziej wartka taka ta opowieść. I ona by, żeby... Poza tym jest to komedia, która w ogóle mało kto to robi w ogóle, bo to nikomu się nie chce, bo to jest strasznie pracochłonne, żeby zrobić taką historię bohaterską, taką trochę jak filmową opowieść, taką, że 1 do 1. To teraz jest nie takie modne, bo w teatrze bardzo często lubią rozwalać wszystko reżyserzy i tak. Bo jest jedna taka diagnoza, która mnie trochę irytuje, że właściwie świat nie ma sensu i wszystko jest do dupy i nie ma Nie, bohater też nie istnieje, no bo raz jest taki, drugi raz jest taki, potem mówi do publiczności o tym, że bardzo cierpi, bo mało zarabia, no ale gra tę rolę, no bo w sumie co, no bo co ma robić, nic innego nie umie.
Mhm.
No umiem, no to będę dalej grał tę rolę, ale tutaj, więc ten świat, ta konstrukcja, bo ona już jest, wydaje mi się, bardzo stara, to znaczy, że to było tam z 20 lat już, wydaje mi się, że w Niemczech, kiedy to się zaczęło, ta solidna dekonstrukcja, ten teatr, rozwalenie tego wszystkiego, co wiedzieliśmy o teatrze, no to teraz jakby u nas to nadal trwa, kiedy już Niemcy poszli w ogóle w drugą stronę i cały świat jakby konstruuje na nowo teatr, a teraz mi się wydaje, że ja jestem właśnie ostatni, który to konstruuje.
Tak.
To jest niesamowite.
Z jakim...
<laughs> Żartuję oczywiście, ale jakby tak mam wrażenie takie, no bo <laughs>
<laughs> Ale nie no, fajnie no. Szanowni Państwo, pan Paweł Aigner, reformator Teatru <laughs> Narodowego, konstruktor, buduje sceny.
to jest tak reformator, konstrukcją się zajmuje. Buduję scenę, ubieram aktorów w kostiumy, więc są ubrani. Rzadko kiedy rozbieram, kiedyś ubranego aktora pokazałem, może nie powiem kogo, ale wybitnego aktora Teatru Wybrzeże i dostał recenzję. Fantastycznie pan zagrał pierwszy raz od paru sezonów w kostiumie.
Mhm. <laughs> A tak to przedtem praktycznie grał nago, tak?
<laughs> Cały czas na golasa występował <laughs> każdą rolę.
<laughs> No. No i to, ale to był taki boom na nagość w teatrze, nie? Na tą seksualizację, to jest...
I ona jest nadal, to znaczy, bo to jest takie pytanie o to, czy jest coś takiego, świetny taki tekst, była taka rozprawa o paradoksie kłamstwa. Znaczy, że jest coś takiego, że jednak teatr jest opowieścią pewnej historii, tak? I teraz możemy sobie wytłumaczyć coś takiego, że paradoks kłamstwa polega na tym, że aktorzy jakby się rozbierają, bo chcą jakby najbardziej zmniejszyć ten rodzaj tego takiego kwasu, który mają, że ojejku, że to jest teatr, że to ludzie patrzą, ale ja chcę być strasznie w takich relacjach głębokich z drugim partnerem.
Mhm. Mhm.
Znaczy, że ustalajmy, że tu jest jakiś rodzaj kłamstwa, który się nazywa prawdą, ale to też jest właśnie, ale to jest ten paradoks tego kłamstwa, że który jakby jest tak, że jakby jest prawdą.
Czyli celowo wprowadzanie błędu.
Wydaje mi się, że prawdziwszy teatr w teatrze jest to, co my robimy w tym sensie, że nie oszukujemy, że nie jesteśmy w teatrze. Tylko ten teatr jest w teatrze i to aktorzy są aktorami, bawią się trochę jak dzieci, udają co udają, bo zawsze to, nawet jak się rozbiorą, to mówię w cudzysłowie, bo procesy są na pewno prawdziwie przeprowadzone przez tych aktorów, tylko zawsze oni mają, tylko jest coś takiego w tym takie to jest prawda, to jest prawda, to jest prawda.
Mhm.
No to jest taka prawda, że się umówiliśmy, że to jest prawda.
Aha.
Oni tak odgrywają rolę.
No.
Oni tak odgrywają rolę, tak oni się naprawdę nie mordują. No. Ale żeby to na przykład tego, no to niektórzy kury mordują na scenie, żeby tam była prawdziwa krew.
I to już jest naprawdę, tak?
To jest wtedy prawda, no tak, bo to taki rodzaj happeningu, że to jest taka, no, to są w ogóle lata 60.
To już jest wtedy prawda, że coś tam się dzieje.
na przykład, bo to już było, to znaczy to już Grotowski robił, już tutaj już jakby przeprowadzał to.
Mhm. Też reformator między innymi.
Też reformator, <laughs> tak, no, dlatego o nim mówię, bo to my coś mamy wspólnego.
<laughs>
<laughs> Tylko że on już nie żyje, a ja jeszcze jakoś tam.
Oby jak najdłużej.
<laughs>
<laughs> Z jakim przeświadczeniem, ostatnie pytanie, z jakim przeświadczeniem chciałby pan wypuścić widza ze swojej sztuki?
Strasznie lubię jakby <clears throat> takie określenie, że to jest też rodzaj katarzis takiego przez taki, że ta taka teatralność też daje takie uwolnienie widza, że o Jezus, zapomniałem o świecie. Obejrzałem super fajnego faceta na scenie, który tam trochę cierpiał, trochę się tego, trochę był liryczny, trochę był komiczny, a że jakby ta teatralność jakoś tak się pozostawiła taki rodzaj siły w człowieku. Bardzo bym chciał, żeby to było takie, żeby poza jakby tą całą anegdotą i tak dalej, że opowiadamy o fajnej akcji, że każdy się utożsami, ale każdy się tam utożsami, ale chciałem, żeby wyszedł i zapamiętał nas, a nie, że wyjdzie i tak powie, o tam no, widziałem, super się utożsamiłem, zajebiście było, że się utożsamiłem, ale jakby wolałbym, żeby taki wyszedł, Jezus, kurde, teatr ma jakiś sens, że to ci aktorzy, jak dzieci, no super w ogóle fajnie, to się bawią tym, w ogóle to tacy są super fajni, chcemy do nich wrócić.
Mhm. Okej, czyli ktoś może, kto chce zgłębić, to będzie zgłębiał, kto lubi akcję, jest fanem akcji, też będzie zadowolony.
Tak. Tak. To jest katarzis, katarzis przez teatr.
To jest katarzis. Katarzis przez teatr. No i tym optymistycznym akcentem dziękujemy.
To dokładnie.
To był pan reżyser, pan Paweł Aigner.
Ale dokładnie.
Bardzo miło nam było.
Do zobaczenia. <laughs>
Cyrano de Bergerac. Dobrze powiedziałem?
Dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje.
<laughs> Tak, bo się naprawdę stresowałem się i uczyłem się to wymówić, zanim mi się, mam nadzieję, udało. Dobra, jesteśmy już po kilku scenach, które mieliśmy przyjemność obejrzeć. No i jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. W zasadzie jak po większości sztuk Teatru Polskiego. Wika, ty zacznij, co się tobie najbardziej podobało?
Mi oczywiście, no, ja zawsze patrzę na w sumie podobne aspekty, jeżeli chodzi o sztuki. No oczywiście na kostiumy i tutaj wydaje mi się, że są no, bardzo dobrze dobrane, zrobione, super, bardzo mi się podobały na przykład męskie stroje.
Mhm.
Tutaj te kamizelki, buty widziałam, nawet mieli dobrane na takich obcasikach. Podziwiam panów, ponieważ tak samo choreografia walki, ponieważ tam jest na przykład szermierka, jest też świetnie.
W ogóle trzeba zwrócić uwagę, że niesamowita choreografia w tych scenach, które były przedstawione, w bardzo fajny sposób, nie?
Tak, tak. Właśnie tak, stworzona i to wszystko jest później przekazane.
Pokazane. Tak.
No i właśnie oni są w tych butach na tych obcasikach, no nie lada wyczyn.
A propos strojów jeszcze, pan reżyser Paweł Aigner zwrócił uwagę na to, że Te kostiumy są filmowe. Co też da się zauważyć, bo ilość szczegółów, które, nie wiem, czy widziałaś, przepraszam, pana aktora Tomasza Lorka, który swoim kostiumem, no niesamowity, i pióra, i błyskotki cekiny, no wszystko, <laughs> wszystko czapka.
Tak. Tak, ta czapka przepiękna.
Tak, to oczywiście mamy nagrane, także mam nadzieję, że chyba albo będzie puszczone, albo już było puszczone. No, zobaczymy.
Najprawdopodobniej było. Myślę, że już to widzieliście, a jak nie, to sobie przewincie, żeby zwrócić uwagę na te szczegóły.
A i tak w ogóle to dzisiaj jest środa, a wy to będziecie oglądać w czwartek, czyli jutro.
Czyli dzisiaj.
Czyli dzisiaj. W sensie <laughs> dzisiaj, kiedy wy to oglądacie, a jutro, kiedy <laughs> my tutaj jesteśmy i kręcimy. No i oczywiście ogromny szacunek dla całej grupy artystycznej Teatru Polskiego, bo z tego, co mieliśmy okazję zobaczyć, to zapowiada się kolejna świetna sztuka.
Tak. No nie lada wyzwanie, ponieważ to wszystko wierszem jest mówione.
Tak.
Także tutaj też dykcja się liczy, znajomość tekstu, bo przecież jeżeli nawet jedno słowo wypadnie, no to wtedy od razu wszystko się sypie.
To jest tak, jak powiedział właśnie pan reżyser, że to nie jest tekst na tempo, tylko to jest tekst na pęd. Tak? I po prostu w momencie, kiedy nawet aktor gdzieś tam podrapie się w nie tak jak trzeba, to sztuka może siąść, bo ktoś może już tego nie załapać.
Mhm. Tak, to już wszystko.
Także domyślam się, że bardzo trudno jest wcielić się w takie postacie. Rozmawialiśmy też z Mateuszem Wojtasińskim, który powiedział nam kilka słów o swojej postaci, o tym, jak się w nią wcielał. No i albo będą widzieć, nie wiem, jak to zmontują.
Ale to już widzieliście, więc w sumie po co o tym...
<laughs>
Nie, to jest nasze podsumowanie.
Aha, to jest nasze podsumowanie, dobra.
No.
No i ogólnie czekamy na premierę. Premiera odbędzie się 7 marca, także no, myślę, że zobaczymy się na niej i być może z niej też nagramy jakąś krótką relację.
Także polecamy tą sztukę i zapraszamy do teatru.
I oczywiście zapraszamy na inne sztuki Teatru Polskiego i musicie się spieszyć, bo jak wiadomo, no, bilety schodzą jak świeże bułeczki.
Jak świeże bułeczki schodzą.
Siedzimy tutaj właśnie obok kasy i cały czas ktoś przychodzi i kupuje już bilety na sztuki, także jeżeli nie przez kasę biletową, to przez internet.
Tak.
Musicie się pospieszyć. I to tyle w dzisiejszym odcinku To Nie Tak.
Napiszcie nam w komentarzach, czy lubicie chodzić do teatru, lubicie oglądać sztuki teatralne, bo my bardzo.
I oczywiście dajcie też znać, czy taki rodzaj reportażu, taki rodzaj wyjść plenerowych również Wam się podoba. Trzymajcie się i do zobaczenia.
I pamiętajcie jeszcze o naszych mediach społecznościowych, Instagram, Facebook, polubienia, jeżeli Wam się podobało i subskrypcje.
Cześć! A jeszcze! <laughs> Znowu zapomniałem.
No to teraz koniec.
Mogę już? Mogę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!